Certyfikaty GotoCarpathia przyznaje Fundacja Bieszczadzka za wysokiej jakości produkty i usługi ekoturystyczne, które pochodzą z Karpat Wschodnich i są przyjazne środowisku naturalnemu.
Babcia zajmowała się bibułą i ona była moją inspiracją. No moje wykształcenie to zupełnie, zupełnie nic wspólnego z bibułą nie ma, prawda? Bo z wykształcenia jestem zootechnikiem, przez długi czas pracowałem we Wrocławskim Ogrodzie Zoologicznym. Także gdyby mi ktoś, powiedzmy, 20 lat temu powiedział, że będę robił kwiatki z bibuły, no to bym go wyśmiał. Ja pamiętam, przez pierwsze kilka lat ja bibułę traktowałem tylko i wyłącznie jako hobby. Dopiero później, kiedy zauważyłem, że są coraz częściej pytania typu ile to kosztuje, prawda? Ludzie sami we mnie obudzili demona biznesu. Płatek. Jak robimy płatek? Zaczynamy patrząc na kawałek bibuły od dolnego prawego narożnika. Ten dolny prawy narożnik skręcamy najpierw, popatrzcie, o, w ten sposób. Jest początek rolki, prawda? Teraz lewe palce idą na tą początkową rolkę i prawe palce będą rolowały. I popatrzcie, prawica roluje, lewica blokuje. Prawica roluje, lewica blokuje. Taki polityczny trochę podtekst, prawda? Bibułkarstwo spotykane jest w różnych regionach Polski, natomiast bibułkarstwo bieszczadzkie ma jedną bardzo zasadniczą i istotną cechę dla nas, bibułkarzy. To bibułkarstwo to jest ogromna precyzja poszczególnych kompozycji bibułkowych. To jest ogromna ilość kolorów. Warsztat bibułkarski jest warsztatem bardzo wdzięcznym, jednocześnie bardzo prostym do zorganizowania. Potrzebujemy trochę bibuły, trochę drutu, trochę patyczków i już można robić coś fajnego. Jest to pewien rodzaj kwiatów sztucznych, bo robi się to z papieru zrobionego w fabryce, prawda? Natomiast tak ogromna ilość pracy ludzkiej, która jest w tych wszystkich elementach, prawda? Bo to nie są tylko wycięte elementy nożycami, ale każdy z tych elementów jest odpowiednio przerobiony palcami ludzkimi. Także to jest ogromna ilość pracy ludzkiej, która powoduje, że te kwiaty ożywają. To jest niesamowity integrator tutaj u mnie w gospodarstwie agroturystycznym, bo kiedy przyjeżdżają ludzie z różnych stron Polski, kiedy zasiadają do jednego stołu bibułkowego, okazuje się, że w następnym dniu po takich warsztatach oni są na ty, planują wspólne wycieczki, wspólne wyjazdy, prawda? Czyli to pomaga mi tutaj na miejscu zintegrować ludzi. Poszliśmy takim własnym, stworzonym przez nas torem. Może dlatego nie jesteśmy tacy sztampowi, prawda? Że to wszystko jest robione przez nas tak, jak my byśmy chcieli być przyjmowani gdzieś tam przez kogoś w Polsce czy za granicą. Ci goście do nas wracają i to jest dla nas miernik wartości naszego działania, bo jeżeli ktoś do nas wraca, bo śmiem twierdzić, że ta bibuła, że jakość tych naszych usług noclegowych i gastronomicznych, plus teraz jeszcze dochodzi warsztat ceramiczny, że to wszystko składa się na jakość i na klimat tego miejsca. Gdyby Bazyl był nawet powiedzmy 2-3 razy większy, to w sezonie pracowałby na obrotach stuprocentowych. Do tej pory moim ogromnym marzeniem było zrobienie sukni ślubnej i dzięki temu, że udało się zebrać zespół ludzi, prawda, ta suknia ślubna powstała. Jest to pierwsza tego typu suknia w ogóle ślubna i w ogóle suknia w Polsce i śmiem twierdzić, że na świecie nikt tego jeszcze nie zrobił. Później już powstały inne, ale moim ogromnym marzeniem i mam nadzieję, że to dojdzie do skutku, jest zrobienie czegoś w rodzaju szlaku bibułkowego. Polegałoby to mniej więcej na tym, że w kilku miejscach Bieszczadów, bo marzę o tym, żeby to było jednak w Bieszczadach, jeżeli uda mi się zdobyć taką grupę ludzi, którzy będą chcieli to robić, żeby w kilku miejscach powstały ogromne dekoracje bibułkowe. Mogłaby to być tematyka pór roku, prawda? Czyli wiosna, lato, jesień, zima. Doskonałym punktem byłyby kościoły. W jednym kościele robimy scenerię wiosenną, w drugim letnią, w trzecim jesienną, w czwartym scenerię zimową.